Witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku, w którym przeglądniemy moje inwestycje. Generalnie ja tych inwestycji nie mam zbyt dużo. Jest ich tak naprawdę, no tutaj mam 7 pojemników, w których w sumie chyba nawet jest jeden pusty z tego co pamiętam. Z tego co pamiętam, tak, no to mamy 6 pojemników, nie jest to dużo, więc opowiemy sobie. Nie będę wam opowiadał o moich wcześniejszych inwestycjach. Jeśli oczywiście chcecie, no to piszcie po prostu w komentarzu, jeśli chcecie zobaczyć moje wcześniejsze inwestycje, z których mam tak naprawdę ten ekwipunek, który mam. Więc przejdźmy po prostu do rzeczy takich najmniej ważnych, najtańszych też. No i przejdźmy do pamiątek. Generalnie pamiątki to nie jest typowo moja inwestycja. Jest to tak naprawdę moja kolekcja, bo sobie kolekcjonuję po prostu pamiątki z każdego majora od Sztokholmu, więc Sztokholm, Antwerp, Rio i Paryż mam tutaj po prostu z każdej mapy. Oczywiście tutaj na tych najnowszych mapach, znaczy najnowszym majorze jest zamiast Dusta jest oczywiście Anubis, więc te kapsułki troszkę skoczyły w cenie, więc no można powiedzieć, że jakbym chciał to wszystko sprzedać, to i tak bym wyszedł na plus. I przejdźmy dalej. Czekajcie. Przejdźmy sobie może do Paryża. Paryż generalnie, czy dużo zainwestowałem? Niedużo. Jeśli chodzi o kapsułki, same kapsułki mam ich 300, każdy po 100, więc jeśli chodzi oczywiście o pojemniki z drużynowym logo, po prostu w autografy nie inwestuję i nie widzę w nim po prostu sensu najmniejszego. Znaczy widzę, nie widzę. Zastanawiałem się, czy nie dokupić, ale chyba nie. I przejdźmy w sumie do kolejnej, bo tutaj tak naprawdę przeszliśmy pamiątkę i pojemnik. No tak naprawdę tak nic nie ma. Możemy przejść do bzdetów? Nie, do bzdetów przejdźmy w sumie... A, przejdźmy do teraz do bzdetów, bo to w sumie po kolei jest. W bzdetach są generalnie naklejki z openingów. Tutaj mam jakieś z openingów, te wszystkie papierowe, tutaj też są jakieś openingów. A tutaj na górze, z tego co pamiętam, mam inwestycje. Inwestycje, tak. Pokupowałem sobie każdej z tych takich naklejek brokatowych. One nie są jakieś drogie, więc mam tutaj parę inwestycji. Tutaj tych mam nawet 10, tych jest 10. Into the Breach mam aż 20. No i tu jakieś Rio mam też. Greyhoundy, tu z openingów to jest. Tutaj mamy też jakieś Fnatiki. Fnatików mam ile w ogóle? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11, 12. A tak, no dwa są z openingu, więc trochę tego mam tu. NC. NC generalnie bardzo fajna inwestycja, ponieważ ona jest bardzo tania. Ona tam kosztowała 15 groszy, dało się ją kupić nawet za 11, więc okej, inwestycja, uważam na przyszłość, ponieważ ona w CS2 o wiele ładniej wygląda niż w normalnym CSGO. Tu mam jakieś Apexy, Nine, najładniejszą naklejkę uważam, że z Rio, czyli OO Nation, czy tam Zero Zero Nation, jak to się czyta, nie wiem. Bardzo ładna naklejka, holo też jest ładne, ale holo kosztuje w granicach 50 zł. No i mam tu inwestycję też w NAFA z Paryża. Czemu w NAFA? Jest ładną naklejką, mi się generalnie podoba ten motyw naklejki i to w sumie nie jest już, to już jest trzecia naklejka z rzędu, która wygląda identycznie, w sensie to logo jego, czy ten jego podpis. Więc uważam, że on ten NAF może zdrożeć, ponieważ z Antwerpu tam kosztuje około 6-7 zł, ten kosztuje coś około 3. Więc myślę, że ta naklejka, no, powinna skoczyć w cenie, jeśli oczywiście Paryż wypali, bo jeśli Paryż nie wypali, to troszkę będę stratny na tym, ale to mogę trzymać bez problemu na long term, nie ma problemu. Przejdźmy w sumie do kolejnych, do Antwerpu. Antwerpu mam 441 kapsułek. Jest to dużo. Jest to już duży pieniądz w tym, tak uważam. No, mam tu jakieś roksy, znaczy te roksy, pojemniki z autografem, tu też jakieś pojemniki z autografem, no i większość to jest po 140, każdy z kapsułki z po prostu logiem, z pojemniki z naklejką kandydata i to oczywiście jeśli chodzi mi o loga, nie o autografy. No i tutaj jest po 140 każdej. Jak widzicie, no ja mam większość inwestycji w kapsułki, tylko czemu? Temu, że mniej po prostu, znaczy mniej, po prostu wszystkie rzeczy, które miałem poinwestowane w jakieś naklejki czy coś, praktycznie wszystko sprzedałem. Chciałem to spieniężyć, ponieważ no byłem usatysfakcjonowany już, tak jakby to powiedzieć, zarobkiem, zyskiem i po prostu sprzedałem, jak widzicie, naklejki Major, tu nie ma niczego, naprawdę, niczego tutaj nie ma, zero, a było tu około 240 różnych naklejek i wszystko posprzedawałem, stwierdziłem, nie, to jest dobry moment na sprzedaż, sprzedałem, spieniężyłem i jestem zadowolony. No i przejdźmy w sumie do pojemników też Sztokholma. Generalnie wszystkie te pojemniki, które kupuję, które tutaj są, kupowałem je na przecenie na danym majorze, typu na przykład te Sztokholmy kupowałem za złotówkę. Tamte Antwerpy kupowałem za złoty 10, a Paryż kupowałem za złoty 5. Więc troszkę tego jest, chociaż nie, Paryż kupowałem, niektóre naklejki z Paryża kupowałem taniej niż na rynku, niż tutaj, kupowałem po złoty 4, chyba, tak, po złoty 4 kupowałem na rynku, nie kupowałem w grze, kupowałem na rynku po złoty 4, więc mi się akurat fartło, że kosztowały tyle. No jak widzicie, mam tutaj pojemniki po 50, szkoda, że tylko 50, no ale Ale no nie będę jakoś przeżywał tego. Uważam osobiście, że Sztokholm bardzo fajna inwestycja. Oczywiście mogłem je sprzedać w momencie, kiedy były na górce, tam po 50 zł ta naklejka z ta pojemnik z mauzem, no ale nie sprzedałem, no niestety. Niestety, niestety. Stwierdziłem, że będę trzymał jeszcze co najmniej 2 lata, tak do 2025, zobaczymy, ile będzie kosztować. Jeśli będzie kosztować stówkę, to stwierdzę, że po prostu zostawię sobie ją jeszcze na przyszłość i zobaczymy za parę lat, czy ta inwestycja przyniesie mi bardzo duży zarobek. No i widzicie, tu jakieś patche mam, pojemniki z patchami. Te pojemniki chyba 3 zł kosztowe, 3-4 zł, taki przedział pomiędzy tym. Powyżej 4 raczej nie, ale poniżej czwórki i powyżej trójki. Tu jeszcze jakieś autografy mamy. No i w sumie ostatnią moją inwestycją są Renegade w folii. Generalnie każda z tych naklejek kupywana średnio, uśredniam cenę, uśredniłem już cenę złoty 66. Miałem ich 700, mam ich teraz 500. Generalnie wydałem na to około 1300 chyba złotych, albo 1100, już nie pamiętam dokładnie, coś takiego chyba 1300. I generalnie, no, sprzedałem 200, już po odliczeniu podatku wszystkiego wyszło mi około 2200 złotych. Coś takiego, 2200, 2300, chyba 2200 bardziej mi wyszło. Bo sprzedawałem je po 11 zł, wyobraźcie sobie 200 kapsułek, po 200 naklejek po 11 zł. Po odliczeniu podatków i czegoś, to wyszło mi około 10 zł, więc to był fajny zarobek, uważam, że bardzo fajny. I kupiłem sobie za tą inwestycję po prostu rękawiczki. Rękawiczki sobie kupiłem, no i mam jeszcze 500 naklejek Renegadesów. No, też na przyszłość, parę lat potrzymam, zobaczymy, czy mi to coś przyniesie, jakiś większy zarobek, czy nie. No i co tu jeszcze mogę wam powiedzieć? No, widzicie mój ekwipunek. Mogę wam opowiedzieć trochę o tym ekwipunku, z czego to jest. Miałem generalnie, jeśli tu widzicie tutaj nawaję, obieraczkę do ziemniaków, Dopplera, Ruby oczywiście. Jest to generalnie nóż, który kupiłem za 3200 na rynku. No trochę przepłaciłem, ale tylko dlatego, że posprzedawałem bardzo dużo pojemników, już nie pamiętam z czego, pojemników z chyba Antwerpu. Sprzedawałem po 6 zł, po 8, sprzedałem około 500, więc miałem z tego 2000, bo sprzedawałem tam naklejki, to też miałem 1000, tam jeszcze jakieś Rio miałem, to posprzedawałem. Generalnie na Rio, jeśli Rio, mogę wam powiedzieć, że na Rio wyszedłem na dwukrotny zysk, dwuipółkrotny bardziej bym nawet powiedział, no nie no, dwukrotny raczej zysk, tak uśredniając. Dwukrotny zysk tylko dlatego, że w odpowiednim momencie sprzedałem.
Generalnie mógłbym teraz to dokupić, ale ja osobiście nie widzę sensu w Rio. Rio nie podoba mi się, no oprócz tam paru naklejek, które mam, ale ten event taki był taki se. Oczywiście pewnie urośnie i będę plusem w brodę, że nie mam, ale nie, że będę żałował, ponieważ nie chcę też wkładać pieniędzy w coś, co nie jestem pewien. W Paryż jestem tak pół na pół, pół na pół bardziej bym powiedział. Może oddam, może nie. Znaczy bardziej jestem pewny niż Paryż, niż Rio, bo Paryż ma o wiele ładniejsze naklejki ma niż to Rio i większy popyt jest na to niż ten. No ale wiecie, z popytem idzie też podaż i no tego jest po prostu dużo na rynku, a Rio na przykład było tak, że mały popyt był, to też mała podaż i jest no coś za coś, tak? No i to w sumie tyle w tym odcinku, ja chciałem o moich inwestycjach opowiedzieć. Jeśli chcecie zobaczyć moje przeszłe inwestycje, oczywiście pokazując wam, znaczy bardziej opowiadając wam, bo nie pokażę wam tego, bo mam na osobnym komputerze Excela i generalnie to tyle, widzowie. Na razie, cześć i pa.